Dzień dobry Państwu. Z mojej strony słów będzie dzisiaj bardzo niewiele, ponieważ dzisiejsze spotkanie nie ma charakteru przemówień zbyt za bardzo. Oddam głos tylko jednemu gościowi, natomiast chciałabym wyjaśnić, dlaczego tutaj stoimy z zaklejonymi ustami. Dlatego, że zbyt mało się mówiło o zagrożeniu demokracji związanym z usta- projektem ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Zbyt mało się na ten temat podnosiło głosu, więc my dzisiaj podnosimy ten głos cicho. I to jest taki milczący krzyk rozpaczy z naszej strony. Dzisiaj jest milczący protest. Zamykamy dzisiaj usta świadomie. Być może niedługo będziemy musieli je zamknąć z przymusu. Dziękuję.
Zapraszamy naszego dzisiejszego gościa, doktora Andrzeja Kompę. Prosimy.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, też nie będę dzisiaj wznosił ani okrzyków, ani żadnych propozycji do śpiewania. Dzisiaj jest okazja krótka, smutna i okazja, nad którą się musimy wszyscy zastanowić. Nie jest nas dzisiaj tutaj bardzo wiele osób, chociaż jest nas wcale liczna grupa. Ale miejmy świadomość, że to my i Państwo tutaj, vis-a-vis nas, którzy może zechcą do nas dołączyć, mamy bardzo ważną rolę do spełnienia. Ta rola polega na tym, że my kaganek sprawiedliwości, praworządności, który w naszym kraju palił się przez cały czas, musimy go przenieść dalej i musimy sprawić, że bez uszczerbku Polska władza sądownicza, tam gdzie ona działała do tej pory najlepiej, będzie działała w stanie niepogorszonym. Tymczasem w ostatnich miesiącach dzieje się właściwie wszystko, co sprawia, że stan tejże władzy, ale przede wszystkim szczególnego w ustroju Polski organu, jakim jest Trybunał Konstytucyjny, ulega zdecydowanemu pogorszeniu. Proszę Państwa, mija sto osiemnaście dni, od kiedy Trybunał wydał wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dotyczący tak zwanej ustawy naprawczej z dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Ten wyrok wydany w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej do tej pory nie został opublikowany. Do tej pory przez wszystkie lata wolnej Polski publikacja wyroku była tylko czynnością techniczną. Teraz stała się czymś na kształt weryfikacji, czy władza zupełnie niezależna konstytucyjnie od władzy wykonawczej i władzy ustawodawczej może mówić, czy też to, co powie, jest tylko nieoficjalną jej opinią. A dzisiaj? Dzisiaj mamy do czynienia z próbą uchwalenia kolejnej, entej już ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, która niczego nie naprawia, która wręcz psuje i która w porównaniu ze stanem, który był jeszcze kilka lat temu, prowadzi do regresu i do podwójnego systemu prawnego w Polsce. Do tego my bardzo nie chcielibyśmy się dopuścić, dlatego że boimy się o nasze prawa i o państwa prawa, państw, prawa obywateli Rzeczypospolitej. Proszę Państwa, jest wiele takich sporów w Polsce, co do których można powiedzieć, że każda strona barykady ma po części rację. Ale nie ma drugiego takiego sporu jak ten, jak ten o Trybunał Konstytucyjny, gdzie właściwie można powiedzieć, że jest jedna strona, która ma słuszność. Ta, która tutaj stoi z zaklejonymi ustami i obawia się o to, co będzie dalej. Bo oto po jednej stronie mamy polityków, którzy chcą przejąć władzę także i w tym aspekcie, a po drugiej mamy właściwie wszystkie autorytety prawne i prawnicze w tym kraju, kształcone na różnych uniwersytetach naszej ojczyzny, mające różne poglądy od prawicowych po lewicowe i wywodzące się z różnych generacji. Tego nie da się zakrzyczeć i tego nie da się przemilczeć, że w tym sporze my jesteśmy tam, gdzie nie tylko przecież Komisja Wenecka i Komisja Europejska, ale przede wszystkim tam, gdzie pierwszy prezes Sądu Najwyższego Rzeczypospolitej, tam, gdzie wszyscy prezesi Trybunału Konstytucyjnego, wszyscy poprzedni i wybierani przecież przez różne władze i obecny. Jesteśmy tam, gdzie stoją wszystkie korporacje prawnicze i wszystkie te ugrupowania, które próbują patrzeć na prawo bezstronnie. To nie jest tak, że ta ustawa nam się po prostu nie podoba. Ta ustawa, jak wskazuje choćby Rzecznik Praw Obywatelskich, ma nie tylko mankamenty. Ona prowadzi do dalszego naruszania konstytucji, dalszego naruszania prawa. Ona nie uzdrowi ustroju prawnego w Polsce, ona może go tylko pogorszyć. Proszę zwrócić uwagę, że częściowo przywraca się teraz te ustalenia prawne, które podważył już w swoim wyroku sprzed stu osiemnastu dni Trybunał Konstytucyjny. To jest dokładnie ta sama propozycja, która siłą rzeczy przez nas nie może być zaakceptowana.
I dlatego stoimy tutaj, głośno, choć milczący. Nie będziemy śpiewać niczego innego prócz polskiego hymnu, bo to jest hymn naszej ojczyzny i to jest hymn, który wyśpiewamy, jak Państwo zobaczycie, z najgłębszego serca. Nie będziemy wznosić okrzyków, nie ma zbyt wielu transparentów. Jest obawa o to, co będzie dalej i obawa o to, że próby, za które obwini się przecież nas, bo powie się za chwilę, że to my mówimy głośno, a przecież mogło być tak dobrze. Wreszcie stan mógł ulec sanacji. Nie, to nie jest sanacja. I tylko o to dzisiaj nam chodzi. Mógłbym Państwu wyliczyć, jest kilkanaście instytucji prawnych i kilkanaście punktów części tej ustawy, które są sprzeczne z dotychczasowym dobrym stanem prawnym. Ale wszyscy mogą Państwo sprawdzić to we własnym zakresie, choćby z listu, który skierował dzisiaj Rzecznik Praw Obywatelskich w imieniu wszystkich obywateli Rzeczypospolitej do marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Dlatego pozostajemy w milczeniu, razem, licząc na Państwa solidarność, na to, że Państwo będą w przyszłości bądź teraz chcieli zapoznać się ze stanem prawnym dotyczącym Trybunału i że zechcą Państwo stwierdzić, że ten Trybunał nie był zawłaszczony do tej pory przez partię, był zajmowany przez najlepszych polskich prawników, którzy wydawali wyroki, które się mogły nam podobać lub nie podobać. Każdy z nas miał swoje zdanie na ich temat, ale wszyscy ich przestrzegaliśmy. Potrzebujemy takiego elementu niewzruszonej prawdy w Rzeczypospolitej. Dziękuję Państwu za uwagę.
Ja proponuję, żebyśmy przez minutę pomilczeli, a potem zaproszę naszą koleżankę Kasię, aby odczytała fantastyczny list redaktor Elizy Michali, który najbardziej trafnie oddaje emocje, jakie towarzyszą nam w dzisiejszym spotkaniu.
Szanowna pani Szydło nazwałaby zdrajczynią panią i zdrajcami pani kolegów, bo tak jak w czasie wojny zdrajcami są przechodzący na stronę wroga, tak w czasie pokoju zdrajcy to ci, którzy działają na szkodę swojego kraju i nie szanują jego obywateli. Ci, którzy sprawują władzę w swoim interesie, a nie w interesie obywateli. Ci wreszcie, którzy łamią konstytucję i szkodzą swojemu krajowi. Co to za język u premierki kraju, szefowej rządu? Co to za język? Język nazistowskich gadzinówek u polityczki partii rządzącej. Co to za język u cywilizowanego rzekomo człowieka? Co to za widzenie świata i ludzi? Pomówienia, oszczerstwa, krzyk, przemoc i prostactwo, tępota i złodziejstwo. Możecie krzyczeć ile wlezie, możecie wszystkich pozamykać i tak nie macie racji. Jesteście nieuczciwi, cyniczni i zakłamani. Kradniecie to państwo, zawłaszczacie obszary, które do was nie należą. Krzyczcie dalej, róbcie co musicie, ale prawdy nie zakrzyczycie.
Dziś wasze na wierzchu, ale jeszcze zobaczymy.
Dziękujemy Kasi. Będziemy pomału zmierzać do najważniejszej, kulminacyjnej części dzisiejszego protestu. Ja chciałam tylko powiedzieć, że Tadeusz Kościuszko, którego trzeciego maja przyjęliśmy oficjalnie do KOD-u, patrzy na nas dzisiaj smutno, łzy się leją z nieba. Zazwyczaj słońce nam świeciło w oczy, kiedy wychodziliśmy na, na scenę. Dzisiejszy dzień jest chyba wyjątkowo smutny. I poproszę naszego, nasz najlepszy głos w kodzie o zaintonowanie hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Niemiecki do Poznania wraz z nim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Mówi ojciec do swej Basi, zapłakany, słuchaj jeno, podnoś nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Państwu.
Dziękujemy Państwu za obecność. Troszeczkę pogoda nam dzisiaj nie sprzyja. Nasze zgromadzenie zamykamy. Zapraszamy na nasze piękne ulice łódzkie. Dziękujemy.